Witajcie moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry Spyro the Dragon. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz, no i słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy na poziomie Śnieżne Grzbiety i spróbujemy jeszcze raz dostać się tam za te drzwi, bo tak jak widzicie teraz te drzwi są otwarte, więc to mnie bardzo cieszy, ale zobaczymy jak to będzie za chwilę. Ała! Dobra, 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 no nie! Dobra. Okej. No, dajesz do góry? No nie, nie daję do góry. Aha, i tam też jest zamknięte. No dobra, no to nic tutaj nie zdziałamy. No niestety, nie wiem o co tu chodzi. Po prostu gra mi się zawiesiła. Więc tej części nie zrobimy na sto procent. Znaczy tego poziomu. I zobaczcie, tylko jedno życie mam. A wiecie dlaczego? Ponieważ z moim siostrzeńcem, czyli z elektrycznym ninja, yy, próbowaliśmy tam jakoś wejść, ale niestety się nie dało. Więc po prostu ginęliśmy, ginęliśmy, aż zostało tylko jedno żyćko. Dobra, okej, nie będę cię gonić, więc tak. Co nam jeszcze tutaj zostało? Jaki świat nam został? Górskie pieczary mamy na sto procent, nie? Tak, mamy. No to sobie polecimy w takim razie. O, ty, zwolnij! Już myślałem, że joystick mi się znowu rozładował. <clears throat> By było niezbyt fajnie. Dobra. I mamy ostatni poziom, czyli Skała Silnodmucha. No proszę bardzo. Tak się zwie nasz poziom. I zobaczymy, jak on będzie wyglądać. Dobra, i lądujemy. Coś takie dziwaczne niebo było.
No, trochę dziwne, nie powiem. Dobra, dawaj gościu. I tyle. Dobra, sobie weźmiemy kryształki. Dobra. Sobie tutaj wybuchajcie. Dobra. I tak. Nic przypadkiem nie ominęliśmy? Nie, chyba nie. No to do widzonka. Ja nie mogę, ale was tutaj pełno jest, no. No nie. Dobra, a wiecie co? Nie sprawdziłem, ile mamy do zebrania. czterysta kryształów oraz jeden smok tylko? Co jest? Dobra, do widzonka. E, gdzie on poleciał? Chyba tu, co? Dobra, zaraz tam polecimy. Ale, ale... Chcę tutaj zobaczyć, czy nic nie ma. Nie, nie ma. No dobra. No to ruszamy dalej. I jak to tutaj wygląda? Tutaj mamy diamenciki. Raz używam słowa diamenciki, raz kryształy. No po prostu tragedia. Do widzenia. No. I do widzenia. Dziękuję za kryształek. Ale chyba powiem wam tak szczerze, że chyba to są diamenty, yy, znaczy kryształy. Ym, nie przetłumaczę tego.
Spyro, dziękuję, że mnie uwolniłeś. Nie masz pojęcia, ile czasu spędziłem uwięziony w krysztale. Ja w sumie też nie. Czekaj, kim ty jesteś?
Eee, już mnie nie ma.
No, już mnie nie ma. Coś ma słabą pamięć. No cóż, starość nie radość, prawda? Jak to mówią. Dobrze słuchajcie, że jest, dobrze słuchajcie, że jeszcze jesteśmy młodzi. Znaczy, większość z nas, tak? Bo też mam widzów, którzy już powiedzmy, no mam, ma, mają swoje lata, tak? No. Więc dobra.
Pójdziemy sobie tutaj. Okej. Wszystkie po dziesięć, tak? Były? Okej. No to... Super. Ale co, ten poziom będzie taki krótki? No, może i tak. Chociaż nie, no, przed chwilą co my zaczęliśmy, więc zrobimy sobie jeszcze... Yy, jeszcze jeden poziom. Jeśli będzie za krótki. Dobra. Tylko dziesięć? No dobra. Myślałem, że trochę więcej dostaniemy. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy burzę z piorunami. Okej. O, mamy dwadzieścia. Ja nie mogę, ty, wszystko mamy. I jeszcze tylko dwa kryształki i będzie. Ha. No nie. A czekajcie. Przewodnik. Jak to się nazywało? Skała. Utrzymaj się, utrzymaj się na platformie druidów przez dziesięć sekund. To nawet do wykonania było. No ale cóż, wykonamy to jak już zrobimy tutaj wszystko. No dobra, czyli tak, ten świat już chyba cały zrobiliśmy, co? Na sto procent. No dobra.
Spyro, udało ci się odzyskać mnóstwo smoczych jaj. Dziękuję. Wskakuj, zabiorę cię do krainy twórców potworów. Chcesz tam iść?
Okej. Tak. Do twórców potworu. Świat twórców potworów. Wow. Ciekawe jak to będzie wyglądać. Sobie zrobimy jeszcze jeden poziomek. I będziemy kończyć. Tylko żeby nie był za krótki, ani za długi. Bo to też jakby był za długi, to też by nie było zbyt dobrze. Mamy kurę na starcie. Znaczy kury. Dobra, okej. I ile tutaj mamy? trzysta do zebrania oraz dwie, dwa smoki do uratowania. Przepraszam dzisiaj za mój język, ale po prostu... Um, brakuje mi tutaj wody, a sobie nie przygotowałem. Więc... Po tym nagraniu będę musiał, słuchajcie, się napić. Bo przed chwilą, co dla was nagrywałem Kung Fu Pandę, no jaki dziwaczny przeciwnik.
To jest ten. Y, Frankenstein. Tak. Mamy Frank, Frankensteinów mamy. Czekajcie. No nie no, do studni to ja nie będę, słuchajcie, skakiwać. Dobra. Bruno. O.
Gnieznośny gnork zmienia nasze bagno w wielkie wysypisko elektrośmieci. Och, a kiedyś było tu tak pięknie.
Kiedyś na pewno.
No. I na pewno znowu będzie tak. Jak uratujemy ten świat. Ale już za niedługo, słuchajcie, uratujemy ten świat. Mówię wam. Jeszcze jedenaście odcinków z tego, co naliczyłem. I będzie. O, Spyro! Nie, tutaj. Dobra, okej. Dobra, podpalaj. Okej. A wiecie co? Pójdziemy sobie jeszcze tutaj? Nie, nie możemy iść. No dobra. Drewniana osada. O! Brzmi dosyć ciekawie. Jak w sumie każdy poziom. O, dziki! No dobra. A tam mamy mgliste trzęsawisko. Trzęsawisko. No proszę bardzo. Jaka dziwaczna nazwa. Dobra, tutaj mamy ostatniego smoka. Kletus?
Wspaniale cię widzieć, Spyro, ale niestety muszę lecieć.
Jasne, papa. Dobra. Mamy diamenciki. I okej. Dobra, tutaj musimy to podgrzać. Podgrzewaj sobie, Spyro, to. Dobra. Okej, tutaj też mamy diamenciki. O, dzi! Nie spodziewałem się go tutaj, szczerze wam powiem. Ja nie mogę. Jednocześnie trochę mnie tutaj wystraszył ten tutaj nasz dzikus. Dzikus, dzikus. Hm, dzikus. No dobra, chodź tutaj, dzikus. No, okej.
Jeszcze tam mamy drogę. Zaraz tam pójdziemy. Jakie wielkie drzewo. Większe od nas. Wow. I tutaj mamy... Czy te grzyby coś mi tutaj dały? O, co to jest za świat? Yy, wierzchołaki drzew. Okej. To niech sobie będą. Dzień dobry, pani kurko. My tylko po pani udko. <laughs> Nie, no ja nie mogę, ale dzisiaj rymuję. Dobra. I co my tutaj mamy? Mamy dziki? Nie, mamy tylko przeciwnika. A tutaj kluczyk nam się przyda, czy to trzeba rozgrzać? Nie no, kluczyk nam się przyda. No dobra. To zaraz tutaj sobie wrócimy, jak znajdziemy kluczyk. Dobra, dawaj. Ha, sobie jeszcze gra na gitarze. Znaczy, no, na tym swoim ins... broni, tak? No. Dobra, siemka. Tutaj są jakieś kryształki. O nie, Spyro, co ty robisz? Dobra, lecimy. O, tam mamy kluczyk i skrzynię i diamenciki, tak? Dobra. To niech sobie tam będą, zaraz tam pójdziemy. A nie, to nam nie daje chyba diamentów. Czy nam dało diamenty? Nie wiem, bo ten diament tak sobie leżał chyba. Twierdza... Metal... Metal głowy? Twierdza metal głowy. No naprawdę, dziwaczna nazwa.
Tak mi żal smoków, które nadal są uwięzione w kryształach. Może kiedy uratujesz pięćdziesiąt smoków, poczuję się trochę lepiej.
No dobra. Czyli potrzebujemy pięćdziesiąt smoków, żeby iść do kolejnego świata. Okej. Czy tutaj coś mamy? Mamy wodospad. Bardzo fajny. I sprawdźmy. Nie. To znaczy, że te grzyby nam nic tutaj nie dają. No dobra. Warto wiedzieć. No i po co ja szłem? Tam sobie. Dobra, lecimy.
Okej. I co, mamy wszystko? Mam nadzieję, że tak. Ale zaraz się okaże. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. I uwaga. No niestety, nie mamy wszystkiego. Coś mi się wydaje, że... Że tam coś może być. U góry. Ale nic nie ma. No dobra. To zaraz sobie znajdziemy te pozostałe diamenty. Czy też kryształy. Hmm. Ciekawe, gdzie one są. O! Tutaj coś mamy. No i dopiero mi mówicie teraz, że można tutaj wejść? Dziki szlak. O, mamy dziki szlak. No dobra, słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!